Nadeszła druga fala pandemii. Mimo przygotowań do świąt, ludzie starają się dostosować do nowych zasad bezpieczeństwa. Niestety nie wszyscy zdają sobie sprawę, że liczba chorych codziennie rośnie. Tak jak Marcelina, która idąc w ślady swoich znajomych, z biegiem czasu przestała stosować środki ochronne. Marcelina realizuje receptę dla swojej babci, której choroba się nasiliła. Marcelina nie ma już objawów koronawirusa, ale część osób, które zaraziła, nie ma tego szczęścia. Dlatego proszę Was, bądźcie odpowiedzialni, bo ta choroba dla wielu ludzi może być śmiertelna. Nosząc maseczkę i zabezpieczając się przed zakażeniem, chronicie nie tylko siebie, ale także swoich bliskich.